Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Yy, Chciałem powiedzieć, ptaszki ćwierkają, ale za oknem jest siedemnasta trzydzieści, jest listopad, więc ptaszków żadnych nie ma. Yy, Chciałem powiedzieć, ładna pogoda za oknem, ale i w prawdziwym życiu, i w Minecrafcie nie jest ładna pogoda, więc nie będę ściemniał. Yy, kontynuujemy budowanie naszego pięknego zamku z netherracku. Tak, wiem, bardzo ambitny pomysł. W ogóle a propos netherracku, mi się wydawało, że kiedyś netherrack można było zamienić na Javie na cobble. Nie wiem, takie jakieś mam dziwne przeczucie, że dało tak się zrobić. Nie wiem skąd, ale chyba kiedyś widziałem, że gościu wrzucił netherrack do craftingu i miał cobblestone'a. Nie wiem w jaki sposób. Może dlatego, że miał mody, albo jestem po prostu jakimś pryncypałem i mi się wydawało. I to, i to jest możliwe. Tak. Czekaj, poszedłem po piętnaście. Yy, czyli tutaj jest dwadzieścia, czyli muszę pójść po trzydzieści. trzy, cztery, pięć, sześć. Na samym starcie chcę przeprosić, jeżeli będę taki... <coughs> No właśnie, tak mnie coś gardło dzisiaj boli wyjątkowo, nie wiem z jakiego powodu. Yy, może z biegania o szóstej. A jak chcecie się dowiedzieć, o co chodzi z moim pięknym bieganiem, to zapraszam na Instagrama i cyk, promocja w pierwszą minutę nagrywania. Zawsze narzekam sam na siebie, że nigdy się nie promuję, to teraz będę się promował częściej. Więc przy okazji możecie łapkę w górę i subskrypcję zostawić. Kurde, nie mogę się skupić, jak ten, jak mówię. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Musi być trzydzieści i by tam było po piętnaście. No dobra, ostatni raz liczę, pierniczę w czapkę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. I generalnie tak. Jest też u mnie środa, jak to nagrywam, więc mogę być taki lekko <laughs> za to też was przepraszam, ale po prostu jestem zmęczony, musicie to uszanować. Jeszcze Robocop ze mnie nie jest. Kto wie, ten wie. Yy, żebym zasuwał na pełnej. cztery, pięć, sześć. Teraz będę niestety liczył na głos, po prostu nie chcę się pomylić, bo jak się pomylę, to wiecie. Yy, potem będę musiał poprawiać i przez to też zabieram wasz czas i mój czas. Już jest osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia, albo najwyżej zrobimy ten krzywy zamek. <laughs> Kij, najwyżej zrobimy krzywy zamek. Równo chyba jest. Dobra. Yy, czyli tu odchodzimy dwie. Raz, dwa. Kurczę, ale tak szczerze wam powiem, podoba mi się. W sensie, <laughs> zamek z Netherracku mi się tak średnio podoba, ale podoba mi się to, co ja teraz robię, bo tak odprężające jest budowanie mimo wszystko, powiedzmy to sobie wprost. Wiadomo, nie wszystkiego, jak masz jakąś willę wielką, która zajmuje ogrom surowców, czasu i tak dalej, to wiadomo, że się wnerwiasz, ale ogólnie to budowanie jest takie całkiem przyjemne. Przynajmniej tego, co ja buduję. Ale piernicze, yy, takie rzeczy jak Mob Grinder Ten mój wielki mob grinder, o ten. Ej, swoją drogą tak śmiesznie wygląda w sumie. Ale takie, takie projekty wielkie jak to, dziadostwo, to kurde, ja długo ich nie będę robił, tyle wam powiem. Bo mam dość po tym mob grinderze i dalej mam dość i dalej nie wyobrażam sobie zbierania tak długo surowców na te durne mob grindery. I właśnie, no albo inne konstrukcje tego typu. I właśnie z tego powodu buduję z netherracka, bo już nie mam siły zbierać surowców. <laughs> Brzmi logicznie, prawda? Cztery, czekaj. Pięć, sześć, no i super. Sięgnąłem, pa! Jaki kurde, re, re, nie render distance. Yy, tylko jaki zasięg mam. LeBron James Minecrafta normalnie. Pyk, pyk. Yy, cyk. Cyk. No kurde, no i to będzie prawdziwy zamek. Śmiesznie mały, bo śmiesznie mały, ale to będzie prawdziwy zamek. <laughs> To będzie autentyczny zamek. Cyk. Brzmi teraz jak taki typowy wujek, wiem. Który takie mówi, chłopie, to będzie idolo. Dajcie znać, jak macie takiego wujka. Jak macie takiego wujka, to zostawcie suba z dzwoneczkiem, a jak nie macie, to zostawcie łapkę w górę. <laughs> I zobaczymy. A jeżeli macie, y, macie jednego, a drugiego takiego nie macie, to y, wpadajcie na Instagrama. Kurde, to się nazywa promocja wyższego stopnia, nie? Czemu mi się wydaje, że generalnie popieprzyła mi się długość, co? Czemu mi się wydaje, że zwaliłem długościowo? Czekaj. F trzy. Tak, przecież mamy kordy teraz. cztery sześć pięć, dwieście minus pięćdziesiąt cztery. cztery sześć pięć minus pięćdziesiąt cztery. Czyli muszę być teoretycznie na cztery sześć pięć. Chyba? Jak dobrze rozumiem, nie wiem, nigdy się w tych kordach nie orientowałem tutaj. Te kordy tutaj są generalnie dziwne, ale ogólnie to fajnie, że są takie rozbudowane, bo przyznaję, czasami to może pomóc. O kurde, poczekaj, za daleko wybiegłem. Tu. pięćset piętnaście minus pięćdziesiąt jeden. Eee, no tak. Już widzę, że jest coś nie tak. <laughs> Już widzę, że coś jest generalnie nie tak. No, a, bo nie mam chleba. Tak się zastanawiam, czemu nie mogę biec. pięćset piętnaście, czyli musi być... Ale nie będzie pięćset piętnaście. Ale musi być końcówka chyba taka. Nie wiem, ja się nie orientuję w tych koordynatach. Zaraz w ogóle muszę iść spać, bo mało tego, że pada, to widzę, że jest noc. Inaczej, Minecraft chyba pozwoli na to iść spać. Yy, no, definitywnie coś jest nie tak. Trudno, najwyżej będzie niesymetrycznie. cztery, sześć, pięć, pięćdziesiąt jeden.
Yy, wiecie co? Najprościej będzie policzyć. trzy, cztery, czekaj, wyłączymy kordy. pięć, sześć. Najprościej będzie, widzowie, policzyć. dziesięć, bo tak liczyłem sobie na odwalenie, nie? czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwudzieste siódme z zakończeniem wieży, muszę pamiętać. dwadzieścia, dwadzieścia siedem po zakończeniu wieży. Ale nie liczyłem od zaczęcia wie-, nie, liczyłem od zaczęcia wieży właśnie. Czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ten deszcz wnerwia. dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Bardzo, bo particlesy są. dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia, dwadzieścia osiem. Na dwudziestym dziewiątym zaczyna się wieża. Czyli dwa i to drugie to już musi zacząć się wieża, jak dobrze rozumiem. Dobra. Wszystko jasne. Panie Pawle, wszystko jasne. Nie wiem, co ja mam z tym panem Pawłem. Uff, prawie że spadł. Yy, jeszcze dwa i na tym drugim musi zacząć się wieża, czyli raz, dwa. Yy, cyk, cyk. Cyk, cyk. Coś kurde nie tak. A, bo ona się zaczyna przecież tak. Trzy, cztery, pięć. Przecież ona idzie do środka, a na zewnątrz wychodzą dopiero te, te tegesy, no. Tak sobie, <laughs> w sumie to logiczne, nie? I teraz teoretycznie, jak nie pieprzę się w obliczeniach, a to ostatnio na matmie moja specjalność, to powinno być równiutko teraz. A wiecie co, kij, jak jesteśmy, to pójdźmy sobie yy, pozabijać mopki. Przesta- przynajmniej przestanie padać teraz. I tak ogólnie to nie wiem dlaczego w sumie nigdy nie rozumiem, jaka jest geneza tego, że podczas spania akty- aktywuje ci się czat, tak automatycznie. Nie wiem, kto to wymyślił. Nie wiem, jaki to ma cel głębszy. No ale okej. Jakby ja nie narzekam. Czy to jest kurde krowa jakaś, co to jest? Trafiłem! A, to był zombie villager chyba. Po prostu. Chyba to był po prostu zombie villager, bo miał taką ciemną szatę. Kiedyś bym w ogóle chciał zrobić farmę totemów, jak widziałem u różnych youtuberów. Yy, no i przy okazji emeraldów to jest, nie? Ale powiem wam, jak ja widziałem, ile różnych pierdół jest do tego potrzebnych i jak jedna mała popierdółka może ci zepsuć całą tą, jakieś redstone'y, jakieś pistony, jakieś wagoniki, oni tam wpadają, spadają z tych wagoników. Podziękuję, to nie dla mnie. Na razie. Na razie to dla mnie zbyt zaawansowany etap.
Okej, okej, okej. Yy, tutaj idziemy ile? Sześć? Sześć, dobra. No trudno, nie jest trzydzieści, ale jest blisko. Dwa, trzy, cztery. No nie będę zmieniał całej tej, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie będę zmieniał całej tamtej wieży, żeby był jeden kratek więcej, no proszę was. Czekaj. Dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jest git. Yy, tak nie, po prostu nie wiem, miałem jakieś zaniki pamięci. Mam Alzheimera i zapomniałem, że mam Alzheimera, dlatego nie mam Alzheimera. <laughs> Mniej więcej. Ale po prostu... Dobrze zrobiłem? Dobrze zrobiłem. Tak kurde, miałem przez chwilę zwiechę w głowie, tak myślę, co ja robię. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze dwa. Nie wiem, ale ja ostatnio w ogóle mam jakieś zaniki <laughs> pamięci. Nie wiem w sumie z jakiej racji. Przecież ja mam dopiero trzynaście lat, niedługo czternaście, ale nie jestem takim typem człowieka, który ma ileś lat i mało mu bardzo brakuje, żeby mieć więcej, to powie, że ma więcej. To jest bez sensu. Nie wiem, przynajmniej ja tego nie rozumiem. Nie wiem po co w ogóle takie coś mówić. Nie wiem w ogóle po co mówić swój wiek, jak ktoś cię o to nie pyta bezpośrednio, ale to już jest inna sprawa. I jeszcze jak idealnie doszedłem tutaj, kratka po kratce. Proszę. O, nie mogę biegać, super, to mi się przyda. Proszę powiedz, że idealnie wyliczyłem, bo naprawdę nie chcę się cofać. Proszę, powiedz, że idealnie wyliczyłem, co? Powiedz, że nie zabrakło mi jednej durnej kratki, bo jak mi zabrakło jednej durnej kratki, to cała wieża jest do wymiany i się modlić, żeby tym razem się nie pomylić. To będzie niesamowite, naprawdę. Proszę, proszę. No proszę, naprawdę. To będę szedł teraz coś... Przynajmniej po cieniu tej konstrukcji widziałem, że wszystko jest ok. I że dobrze wyliczyłem, ale mogę spytać, z jakiej racji mi się włączył sprint, jak nie mam sprinta? A mi się puścił shift i miałem przez chwilę tempo, jakbym miał sprinta. Przecież nie miałem tego. Nie miałem nawet głodku tyle, żeby mieć sprinta. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. <laughs> No dobra, no czy ja mogę się spodziewać od Minecrafta logiki? Tylko w sytuacjach zagrożających życiu gracza. Typu, wiesz, że piasek spadnie i może cię udusić, że gravel spadnie może cię udusić, yy, że lawa cię spali, wtedy jest logika. Ale ogólnie jak drzewo nie może się na ciebie zawalić i ciebie tym samym zgnieść, no to nie, no to już drzewa lewitują, wiadomo. Kocham Minecrafta za to, naprawdę kocham. Ale jest przynajmniej, już widzę... No kurde, to są jakieś jaja!
Aaaa. Dobra, przynajmniej czas, te, czas ten. Czas na reklamki sobie wydłużę. Nie no, śmieję się tylko. A tak na serio to przynajmniej po tym cieniu, jak spadałem po raz pierwszy, widziałem, że jest wyliczone dobrze. Ale się psują te itemki szybko. Zobaczcie, kurde, na mój miecz. Zobaczcie na mój kilof. Dopiero potem yy, ten. Dopiero potem można cokolwiek mówić. Teraz pierniczę, teraz nie będę skakał, nie powaliło mnie. Już takich skillsów nie mam, żeby biec po jednej kratce na levelu dwieście równym i się nie wywalić. Ale w ogóle, nie wiem. Mojang... Oho, no to kurde sobie wyliczyłem zarąbiście. No to sobie wyliczyłem. No to sobie wyliczyłem, nie? Kratkę. No mówiłem, jedną kratkę za daleko. Ale czy to będzie przeszkadzać? Wizualnie na pewno, ale... Czy to będzie przeszkadzać konstrukcji? Raczej nie. Jeżeli nie będzie przeszkadzało konstrukcji, to nie widzę przeciwwskazań, żeby miało tego nie być. Proste bardzo. <laughs> Proste i logiczne. Okej, czekaj, muszę sobie kucnąć. Na początku, myślę, wypełnimy sobie wieżę, żeby tak na spokojnie sobie po nich biegać. I jak wieże będą wypełnione, <coughs> już mogę przytrzymywać. I nie wiem, czy powiedziałem w tym odcinku, sorry za mój głos, ale tak coś kaszlę. No właśnie mówię, że ja mam zaniki, bo ja nagrywam, wiecie, to jest chyba pięćdziesiąty drugi odcinek, czy jakoś tak. I ja po prostu nagrywałem ten, gdzie zaczynałem ten zamek, nagrywałem równiutko po zakończeniu tego pierwszego, nie? Więc już mam zaniki, ja naprawdę już jestem zmęczony i nie wiem, czy powiedziałem wam na początku, że mi coś gardło boli i mogę przez to jakoś dziwnie brzmieć. Jakbym był na jakiejś fazie, czy czymś takim. Yy, czy ja to powiedziałem w tamtym odcinku, już naprawdę nie wiem. Do lekarza trzeba się zapisać widocznie. Widocznie to już mój czas. Twój czas nadszedł. Kurde, ale wszystkie trzy wie-, nie, nie. Wszystkie trzy linie zostały poprowadzone w sposób perfekcyjny. No tylko nie ta jedna, no Jezus, tamta. I cała budowla już, cyk. Ale nie będę was zamęczać tym, co robiłem w poprzednim odcinku, więc... W sensie robieniem tego od nowa, więc już po prostu zostawimy. Błędy są po to, by się z nich uczyć. Nie ma złych decyzji, są tylko te, są tylko lekcje. Nie ma błędów, są lekcje, więc popełniłem błąd, wyciągam z niego lekcję i w sumie stwierdzam, że będzie fajnie, tak może taki vibe będzie fajny, jak to zostawię, że to było takie <laughs> o, zepsute, jeszcze źle zrobione, nie? Okej. Wiecie co, weźmy, wywalmy taki, wrzućmy sobie tu trzy staki, bo już mnie wnerwia branie po jednym staku. Z E Q.
Ale tak się autentycznie buduje przyjemnie. Dopóki nie spadnę stąd i dopóki nie będę musiał wpływać na górę, to się tak buduje przyjemnie. Właśnie, propos wpływania. Yy, muszę wybrać się po Soul Sand. Do Netheru, koniecznie. Tylko muszę się doinformować, jak robić te windy wodne. Czy ja muszę tam wsadzić tych wodorostów na samą górę i dopiero potem je usunąć, czy jak? Te windy wodne zawsze były skomplikowane. One działały, potem jedna woda się nie bąbelkowała, reszta się bąbelkowała. Jak się już jedna nie zbąbelkowała, to cała winda nie działała, trzeba było naprawić. No dziwne to było, ale przyznaję, to jest przyjemne, jak wpływasz sobie z prędkością dźwięku. To jest w ogóle ciekawe. Piasek dusz. Jak to brzmi? Piasek dusz sprowadza cię w górę, pcha cię w górę. To już można, kurde, snuć teorię. Piasek dusz. No to wiesz, te dusze generalnie się wydostają z, kurde, z ciał czy coś takiego, idą w górę, dlatego w górę. Tu już snuję teorię i są całkowicie bez sensu, ale jak wymyśliłem, to powiem. Jak brzmi pewien cytat pewnego bardzo mądrego człowieka, kto wie, ten wie, o kogo chodzi. <laughs> Mam teorię, jest w stu procentach błędna, ale wymyśliłem, to powiem. A magma z kolei pcha cię na dół. Czemu akurat magma pcha cię na dół? Może dlatego, że to był blok, który nie miał absolutnie żadnego zastosowania. I Mojang powiedział, hmm, postanowimy sobie, będzie fajnie, jak wprowadzimy zastosowanie dla magmy. Bo poza tym, że ona generalnie sobie jest i czasami wnerwia swoim jestestwem, ale to wystarczy kucnąć. To jedno, ale to jest jej jedyna funkcja, więc może będzie sprowadzała ludzi w dół, jak wymyślą w końcu, że mogą robić windy wodne. Nie wiem, w ogóle jak wszedł Soul Sand i yy, on jakby działał jako winda wodna, to gracze to sami odkryli, czy... No dobra, no w sumie Mojang na pewno nie. Jakby yy, zarząd Mojangów w aktualizacjach nie przyszedł i nie powiedział, słuchajcie moi drodzy gracze, w tych, tym, w tej aktualizacji yy, piasek dusz, bo to tak by w sumie brzmiało, jakbym mówił do anglojęzycznych, yy, piasek dusz zostanie wykorzystany jako winda wodna, proszę korzystać. Raczej obstawiam, że gracze sami do tego dociekli, tak to się mówi? Nie wiem. Czekaj, tu jest wieża generalnie. Tu jest wieża, super. Czyli generalnie tutaj muszę... Przytrzymam sobie, żeby już wam <laughs> A S M R trochę porobię. Uwielbiam was, widzowie. Wiecie, co jest najlepsze, że ja ten krzyk... Boli mnie gardło, więc nie mogłem krzyknąć głośniej. Tak krzyknąłem w miarę cicho. Ale ja ostatnio jak krzyknąłem do mikrofonu, to bo ja montuję w CapCucie, nie? Bo wiadomo, jest za darmo. To postanowiłem, że będę kurde śmieszkiem. Zrobiłem cięcie i tamten fragment podgłośniłem do plus dwudziestu, do plus chyba trzydziestu decybeli. Yy, tak żebyście słyszeli, jakbym darł japę, a w rzeczywistości mówi ten, krzyknąłem w miarę cicho. Da się w ogóle krzyknąć cicho? Ej, ale w sumie to jest o wiele szybsza metoda budowania. Tylko musisz złapać w ogóle, nie? Tak.
Szybsza metoda budowania, ale z dziurami. Ale ta, przynajmniej zauważyłem tę dziurę, tyle dobrego. Ale dzisiejszy odcinek nie wiem, czy nie będzie jeszcze krótszy od poprzedniego, bo ja mam dużo obowiązków teraz. Muszę porobić parę rzeczy. Jakich to już nie wasz interes. <laughs> Nie no, tak na serio to muszę po prostu się pouczyć, muszę poczytać, bo mam książkę bardzo fajną. Kto ogląda mnie na Inst-, no, kto ogląda? W sumie nie. Kto obserwuje Instagrama, ten wie, zapraszam. X X Dawidexy, X Y na końcu. <laughs> Nauczyłem się tej durnej nazwy na pamięć, by teraz was cały czas męczyć tym. Ale po prostu ja mu... Przy okazji ja teraz chodzę spać, to wam powiem, to może wam się wydać dziwne, bo nie znam nikogo innego w moim wieku, który chodzi spać o takiej godzinie. Ale to jest taka ludzka pora i ja po prostu, y, wstaję codziennie o piątej, więc dla mnie... Nie rozumiałem tego, to jest dla was też bardzo mądra lekcja i pamiętajcie o tym, że wypoczynek, jakby regeneracja jest bardzo ważna i dla waszego ciała, i dla waszego umysłu. Więc ja staram się spać te osiem godzin dziennie, w rzeczywistości to idę spać, o właśnie, to wam powiem, o dwudziestej pierwszej codziennie. Wstaję piąta, ale taka prawda, że ja nie zasypiam o dwudziestej pierwszej, tylko idę spać. Ja zas- zasypiać to ja zasypiam może coś koło dwudziestej drugiej. siedem osiem godzin snu człowiek powinien mieć, żeby s-, dobrze funkcjonować, żeby się czuć dobrze. To jest moje zdanie. Lekarzem nie jestem, więc wam tego nie potwierdzę jakimiś badaniami. Mm, medyk i lekarz to to samo. Specjalistą, kurde, od, y, zachowań parapsychicznych naszego mózgu też nie jestem, więc też wam nie powiem, czy to prawda, czy fałsz. Ale ja jestem takiego zdania. Czy się mnie posłuchacie, to co innego. Kurczę, to... O, fa... <laughs> Ej, bo ja nie przemyślałem jednej bardzo ważnej rzeczy. W jaki sposób ja wrócę, skoro wszystko zamurowałem? No to co? Ui! Będziemy płynąć w górę, bo nie chce mi się stawiać kobla. Naprawdę mi się nie chce stawiać tego kobla, bo będę musiał go potem usuwać. Kurde, rzecz. No shift! No. Ja zapominam, że shiftem da się szybciej pójść, w... pójść, popłynąć w dół. Zapominam o tym fakcie. Naprawdę o tym fakcie zapominam, że da się shiftem, y, w dół popłynąć. Ale się da. Też pamiętam, zaczynałem na Macu grać. O Boże, co to była za czarna magia. Ja nie potrafiłem się przemieszczać, ja się poruszałem jak jakiś ułom. I to nie, że kogoś obraża. O kurde, serio nie mamy już netherracka? Eee.
Co je? Ja myślałem, że ja to nagrywam dwanaście minut, a to nagrywam dwadzieścia dwa? What the fuck? Dobra, widzowie, już się z wami pożegnam. Dziękuję za obecność. Yy, no co mogę powiedzieć? Nie spodziewałem się, że tyle to nagrywam. Nie wiem, jakoś szybko to minęło strasznie, albo jestem faktycznie jakiś dziwny, mam zaniki, że to tyle czasu. Ale dziękuję wam za obecność. Czekajcie, czekajcie, nie wychodźcie, nie wychodźcie. Jeszcze poradnik youtubera wam zrobię na koniec. <laughs> Jak to mam w swoim zwyczaju. Zrobię wam poradnik youtubera. Patrzcie. Tak zrobimy. No. Dziękuję za... Albo słabe to jest. To też słabe. Ale to już lepsze. Dziękuję wam za obecność. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Trzymajcie się i cześć!